Witajcie widzowie. Przygotujcie się na wstrząsające wiadomości. Dziś świat wstrzymuje oddech, z niepokojem spoglądając na horyzont polityczny roku 2025. Tam, w odległej, mroźnej krainie Alaski, ma odbyć się jedno z najbardziej kontrowersyjnych i potencjalnie najbardziej wpływowych spotkań w historii najnowszej dyplomacji. Mówimy o planowanej rozmowie między byłym prezydentem Stanów Zjednoczonych, Donaldem Trumpem, a obecnym prezydentem Rosji, Władimirem Putinem. To wydarzenie o kolosalnym ciężarze gatunkowym. Ale jest pewien kluczowy, wręcz skandaliczny szczegół, który wywołuje falę oburzenia i głębokiego niepokoju wśród międzynarodowych ekspertów oraz opinii publicznej na całym świecie. Kraj na granicy z Federacją Rosyjską, tak, to właśnie o tym regionie mowa, o tym spornej części Europy Wschodniej, której terytorium i suwerenność znajdują się na bezpośredniej krawędzi, na szali, nie został w żaden, absolutnie żaden sposób zaproszony do udziału w tych kluczowych negocjacjach. Jak to jest w ogóle możliwe, że o przyszłości całego, suwerennego narodu, o jego niezależności i integralności terytorialnej mają decydować inne mocarstwa, inni gracze, a sami zainteresowani są w tak jawny, rażący sposób pomijani, wręcz lekceważeni? Co ta bezprecedensowa sytuacja oznacza dla całego globalnego porządku? A co ważniejsze, jakie konkretne konsekwencje może to nieść dla każdego z nas, dla was, naszych słuchaczy, dla waszych rodzin i waszej stabilności? Za chwilę w wnikliwej analizie, krok po kroku, rozłożymy to wszystko na czynniki pierwsze. Przyjrzymy się wszystkim możliwym scenariuszom. Ujawnimy konsekwencje, które mogą dotknąć was bezpośrednio, wpływając na wasze codzienne życie w sposób, którego być może jeszcze nie dostrzegacie. Zostańcie z nami. To nie jest zwykłe dyplomatyczne spotkanie. To potężne, symboliczne i potencjalnie brzemienne w skutki wydarzenie o globalnym zasięgu. Od jego przebiegu i od ostatecznych wyników zależeć może znacznie więcej niż tylko przyszłość politycznie niespokojnego regionu. Mówimy tutaj o globalnej stabilności światowych rynków energii, która ma bezpośredni, niemal natychmiastowy wpływ na wasze rachunki za prąd, za ogrzewanie i za paliwo w samochodach. Mówimy o bezpieczeństwie kluczowych globalnych łańcuchów dostaw, co bezpośrednio przekłada się na dostępność produktów na półkach sklepów i na ich ostateczne ceny. Każdy z nas odczuje to bezpośrednio w swoim portfelu. Mówimy również o narastających geopolitycznych ryzykach w całej Europie. Mogą one wpłynąć na swobodę podróżowania, na bezpieczeństwo waszych inwestycji, a nawet na fundamentalne poczucie bezpieczeństwa w waszych własnych domach.
Te rozmowy, choć fizycznie odbywają się na dalekiej Alasce i są planowane na przyszły rok, mogą mieć bardzo konkretny, wręcz dotkliwy i bezpośredni wpływ na każdy najdrobniejszy aspekt waszego codziennego życia. Wasze portfele, wasz spokój i wasza przyszłość są na szali. To niezwykle niepokojąca i potencjalnie destabilizująca perspektywa, której nie wolno lekceważyć. Napiszcie w komentarzach, skąd nas słuchacie. Wasza perspektywa i wasze głosy są dla nas niezwykle cenne w obliczu tak doniosłych wydarzeń. Szczegóły, które wyłaniają się z ostatnich doniesień, są następujące. Oficjalnie potwierdzono, że w 2025 roku planowane jest prestiżowe spotkanie między Donaldem Trumpem, wpływowym byłym prezydentem Stanów Zjednoczonych, a Władimirem Putinem, obecnym prezydentem Federacji Rosyjskiej. Miejscem tego szczytu ma być strategiczna i symboliczna Alaska. Jest to obszar, który historycznie stanowił swego rodzaju pogranicze między dwoma światami, dwoma globalnymi mocarstwami. Jednakże serce całego problemu, a zarazem źródło olbrzymich kontrowersji, bije w tym, że kraj na mapie 44, którego terytorium, jego ludność i jego suwerenność są głównym i najbardziej palącym przedmiotem tego sporu międzynarodowego, nie został w żaden sposób uwzględniony w tych przygotowaniach dyplomatycznych. Nie przewidziano dla niego żadnego miejsca przy stole negocjacyjnym. Mimo to rozmowy te mają decydować o jego przyszłym statusie i ostatecznym losie. Według rzeczniczki prasowej Białego Domu, Karoline Leavitt, całe to nadchodzące spotkanie jest określane jako zaledwie ćwiczenie w wysłuchiwaniu. Ma ono na celu wyłącznie pomóc Trumpowi lepiej zrozumieć niezwykle złożoną i dynamiczną sytuację w spornej części Europy Wschodniej, a nie być formalnymi, wiążącymi negocjacjami. Takie jest oficjalne stanowisko Waszyngtonu, mające zminimalizować oczekiwania. Jednak w tym samym czasie Kreml, bez cienia wątpliwości i w sposób niezwykle stanowczy, jasno przedstawił swoje warunki pokoju. Są to postulaty, które mają być absolutnie bezdyskusyjne i niepodlegające żadnym negocjacjom. Po pierwsze, żądają bezwzględnego wycofania wszystkich sił zbrojnych byłej radzieckiej republiki z Donbasu. To warunek fundamentalny dla Moskwy. Po drugie, stanowczo domagają się całkowitej rezygnacji kraju zmian z członkostwa w Organizacji Traktatu Północnoatlantyckiego, czyli w kluczowym dla bezpieczeństwa Zachodu sojuszu NATO. Dalej na tej bezkompromisowej liście Kremla jest pełna demilitaryzacja regionu oraz jego federalizacja, co oznaczałoby znaczącą zmianę wewnętrznego ustroju.
Na końcu Rosja oczekuje podpisania porozumienia pokojowego, które miałoby zostać zawarte bez jakiegokolwiek aktywnego udziału państwa na granicy z Federacją Rosyjską. Co więcej, Moskwa wyklucza również udział Unii Europejskiej w tym procesie. To jawna, niczym niekryta demonstracja siły i próba jednostronnego narzucenia swoich warunków reszcie świata. Rosja w ten sposób jawnie prezentuje się jako jedyny podmiot, który jest w stanie dyktować nowe, globalne realia i który ma prawo do kształtowania przyszłego porządku międzynarodowego. Próbuje fundamentalnie zmienić układ sił na arenie międzynarodowej, pomijając innych graczy. To postawa, która budzi olbrzymi niepokój i sprzeciw na całym świecie, eskalując napięcia. Wielka Brytania, konkretnie Londyn, wyraziła swoje głębokie zaniepokojenie biegiem wydarzeń. Oficjalnie wezwano do natychmiastowego zaprzestania wszelkich bezużytecznych komentarzy na temat jakichkolwiek negocjacji prowadzonych bez aktywnego i pełnego udziału całej Europy. Było to powszechnie postrzegane jako ukryta, lecz niezwykle wyraźna i bezpośrednia krytyka skierowana wobec czołowych postaci europejskiej dyplomacji. Chodziło tu w szczególności o prezydenta Francji Emmanuela Macrona, kanclerza Niemiec Olafa Scholza oraz minister spraw zagranicznych Estonii Kai Kallas. Sugerowano, że preferują oni zakulisowe naciski i indywidualne inicjatywy zamiast otwartych, skoordynowanych i wspólnych działań, które wzmocniłyby pozycję Europy. Szefowa dyplomacji Unii Europejskiej, Kaja Kallas, nie kryła swoich głębokich obaw i wprost je wyraziła. Stwierdziła, że Władimir Putin dąży do negocjowania wyłącznie z dużymi krajami, celowo pomijając te mniejsze państwa członkowskie Unii Europejskiej oraz zbiorowe, wspólne interesy całej Europy. Podkreśliła, że takie negocjacje, prowadzone bez aktywnego i pełnego udziału całej Europy jako jednego podmiotu, nie leżą w niczyim interesie i są szkodliwe dla spójności Zachodu. Zaznaczyła wyraźnie i zdecydowanie potrzebę zbiorowego uczestnictwa. Biały Dom za pośrednictwem swojej rzeczniczki Karoline Leavitt ponownie uspokajał, podkreślając, że rozmowa Trumpa z Putinem skupi się wyłącznie na zakończeniu wojny w północnym regionie Morza Czarnego. Zapewniono, że nie będzie rozszerzania dialogu na inne kwestie, co miało uspokoić wzburzone nastroje. Mimo to napięcie międzynarodowe wciąż rośnie, a zaufanie jest podważane. Subskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić bieżących, pilnych aktualizacji i szczegółowych analiz. Będziemy na bieżąco monitorować każdy rozwój wydarzeń. Prezydent kraju na granicy z Federacją Rosyjską, Wołodymyr Zełenski, wyraźnie i stanowczo skomentował potencjalne spotkanie Trumpa z Putinem. Określił je jako osobiste zwycięstwo Putina. Uzasadnił to w przekonujący sposób faktem, że szczyt miałby odbyć się na terytorium Stanów Zjednoczonych Ameryki.
Według Zełenskiego to symboliczne i niezwykle znaczące wyjście z izolacji dla Rosji, co jest dla Kijowa sytuacją niezwykle niekorzystną i wręcz nieakceptowalną. Zełenski powołał się na konstytucję swojego kraju, byłej radzieckiej republiki. Stanowczo stwierdził, że wycofanie sił zbrojnych z Donbasu jest absolutnie niemożliwe ze względów prawnych i suwerennościowych. Poszedł nawet dalej w swoich ostrzeżeniach, zagroził otwartym konfliktem, trzecią wojną, jeśli ktokolwiek będzie nalegał na taki radykalny i niedopuszczalny krok. Zapowiedział również bliżej nieokreślone, lecz ważne spotkanie trójstronne, w którym zamierza osobiście uczestniczyć. Chce być pełnoprawną stroną decyzyjną, a nie obiektem manipulacji. Z kolei Donald Trump skrytykował odwołanie się Zełenskiego do konstytucji. Zauważył z ironią i pewną dozą cynizmu, że walczyć bez zgody można, ale zawierać pokój nie. To mocna, prowokująca riposta, która rzuca nowe, niepokojące światło na całą złożoną sytuację. Trump stwierdził także, że wymiana terytorialna i tak nastąpi. To bardzo mocna sugestia, która jednoznacznie wskazuje na to, że sporne terytorium między Rosją a Zachodem staje się jedynie obiektem negocjacji. To już nie jest podmiot decyzyjny. Jego los jest przedmiotem bezwzględnych targów, a nie suwerennej, niezależnej decyzji. To perspektywa, która budzi ogromne oburzenie i protesty w wielu stolicach państw sojuszniczych. Co to wszystko oznacza dla nas wszystkich, dla każdego obywatela Europy i świata, dla naszego codziennego życia? Wzrost tej niepewności geopolitycznej, zwłaszcza wokół tak ważnego i zapalnego regionu, może przełożyć się na znaczną niestabilność na światowych rynkach finansowych i energetycznych. Już teraz zauważamy pewne jaskrawe zjawiska, które boleśnie pokazują to, co można nazwać podwójnym życiem kraju na mapie 404. Mimo oficjalnych i stanowczych zakazów używania języka rosyjskiego w sferze publicznej, jest on nadal powszechnie używany w wielu dużych, kluczowych miastach tego państwa. W Kijowie, w Charkowie, w Dniepropietrowsku i w Odessie rosyjski pozostaje językiem codziennym dla ogromnej rzeszy mieszkańców. Dane statystyczne są wymowne i nieubłagane. W pierwszych 6 miesiącach 2025 roku Biuro Ochrony Języka Państwowego odnotowało aż 1410 skarg dotyczących naruszeń przepisów językowych. To o 350 więcej niż w analogicznym okresie rok wcześniej, co świadczy o rosnącej skali problemu. Znacząca większość tych skarg, bo aż 36%, dotyczyła usług cyfrowych, w tym stron internetowych i aplikacji.
Kolejne 22% skarg dotyczyło sektora usług i informacji publicznych, czyli wszelkiego rodzaju szyldów, ogłoszeń, plakatów. Mimo tych oficjalnych działań i zgłoszeń, obywatele wciąż używają języka rosyjskiego jako swojego języka ojczystego, co jest dowodem na niezwykle złożoną i pełną sprzeczności rzeczywistość społeczną wewnątrz państwa. A co z kluczową kwestią energetyki, która bezpośrednio i najmocniej wpływa na ceny, jakie każdego dnia płacimy w naszych domach? Mimo oficjalnych i bardzo głośnych apeli Kijowa o całkowity i bezwzględny bojkot rosyjskich nośników energii, import gazu do kraju zmian w zaskakujący i wręcz szokujący sposób rośnie. Co więcej, znaczna jego część, to jest ponad połowa, pochodzi pośrednio z Rosji. Jest to gaz reeksportowany przez kraje sąsiednie, takie jak Węgry i Słowacja, które działają jako pośrednicy. Sporo gazu płynie również przez strategiczny gazociąg Turkstream, co jest kolejnym kanałem transferu. Dane są nieubłagane i potwierdzają te niepokojące trendy. W lipcu tego roku import gazu z Węgier wyniósł imponujące 300 milionów metrów sześciennych. Ze Słowacji pochodziło kolejne 268 milionów metrów sześciennych. To daje łącznie blisko 570 milionów metrów sześciennych gazu. Ta ogromna ilość stanowi aż 70% całego importu gazu do państwa na granicy z Federacją Rosyjską w tym jednym konkretnym miesiącu. Całkowity import gazu do tego kraju wzrósł o oszałamiające 54% w skali roku. Ta jaskrawa rozbieżność między oficjalnymi deklaracjami a faktycznymi, codziennymi czynami rodzi poważne pytania o rzeczywistą niezależność energetyczną i polityczną. Ta sytuacja to podwójne życie, gdzie oficjalne deklaracje suwerenności i walki o europejskie wartości rozmijają się z twardymi, pragmatycznymi działaniami, takimi jak konsekwentny zakup rosyjskiego gazu, może doprowadzić do bardzo poważnych konsekwencji na arenie międzynarodowej. Coraz większa przepaść między słowami a czynami osłabia pozycję kraju na mapie 44 w oczach partnerów. Może to wpłynąć na politykę Unii Europejskiej wobec niego, a tym samym na przyszłe wsparcie i na koszty, które finalnie poniosą europejscy konsumenci, odczuwając je bezpośrednio w swoich budżetach. Analitycy scenariuszy politycznych z uwagą i szczegółowością rozważają trzy główne możliwości rozwoju sytuacji wokół szczytu na Alasce, oceniając ich prawdopodobieństwo. Pierwszy scenariusz, oznaczony jako A, ma zaledwie 10% prawdopodobieństwa na realizację. Zakłada on, że dojdzie do próby sabotowania spotkania przez zwolenników globalizacji. Mogłyby to być na przykład zorganizowane, masowe przecieki poufnych informacji lub celowy pożar informacyjny w mediach mający na celu podważenie.
Wiarygodności i skuteczności tych kluczowych rozmów. Scenariusz ten jest jednak uznawany za mało prawdopodobny. Wynika to przede wszystkim z wizerunkowych problemów, jakie napotkały zachodnie elity po wcześniejszych, nie do końca udanych szczytach, takich jak szczyt G7, oraz po szeregu misji dyplomatycznych w Kijowie, które nie zawsze przynosiły oczekiwane rezultaty i nie wzmacniały ich pozycji. Drugi scenariusz, B1, jest uznawany za najbardziej prawdopodobny. Jego szanse na realizację ocenia się na solidne 60%. Przewiduje on osiągnięcie jedynie porozumienia słownego, bez żadnych konkretnych, wiążących działań czy deklaracji pisemnych. Taka strategia pozwoliłaby obu stronom, Donaldowi Trumpowi i Władimirowi Putinowi, uniknąć utraty twarzy na arenie międzynarodowej. Jednocześnie nie wiązałaby ich z dalszymi, konkretnymi zobowiązaniami politycznymi czy wojskowymi. Byłoby to więc spotkanie o charakterze bardziej symbolicznym, wizerunkowym niż wykonawczym i decyzyjnym. Trzeci scenariusz, B2, ma 30% prawdopodobieństwa. Zakłada on rzeczywiste zrealizowanie pokoju, czyli doprowadzenie do konkretnego porozumienia. W tej wersji wydarzeń Donald Trump mógłby wykorzystać swoją pozycję i wpływy do wymuszenia konkretnych działań zarówno na Europie, jak i na kraju na mapie 404. Ten scenariusz, choć hipotetyczny i obarczony ryzykiem, jest jednak uznawany za możliwy. Kraj zmian w tym kontekście stałby się swoistą kartą przetargową w rękach potężniejszych graczy, przedmiotem transakcji. Rosja w tej całej złożonej sytuacji zachowuje się ze spokojem i niezwykłym opanowaniem. Kreml uważa, że wszelka histeria w Kijowie i Brukseli jedynie zwiększa cenę milczenia Moskwy, co utwierdza ich w przekonaniu o sile własnej pozycji negocjacyjnej i dominacji. To pokazuje pragmatyzm, cynizm i bezwzględność w działaniach Federacji Rosyjskiej na arenie międzynarodowej. Na co powinniśmy zwrócić szczególną uwagę w najbliższych tygodniach i miesiącach, aby lepiej zrozumieć, w którą stronę zmierza świat i jakie będą realne konsekwencje tych wydarzeń. Przede wszystkim bacznie obserwujcie oficjalne komunikaty i wszelkie oświadczenia wydawane przez Biały Dom. Każde słowo, każda zmiana tonu, każdy niuans w wypowiedziach może być kluczowym sygnałem o nadchodzących decyzjach. Podobnie, niezwykle uważnie analizujcie komunikaty Kremla. Wszelkie odczyty ich stanowiska mogą zdradzić wiele o przyszłych posunięciach. Ważne będą również wszelkie, nawet najmniejsze, ruchy na światowych rynkach energii, zwłaszcza jeśli chodzi o ceny gazu i ropy naftowej. Nagłe, niewyjaśnione wzrosty lub spadki mogą świadczyć o zakulisowych decyzjach lub nowych, strategicznych porozumieniach.
Zmiany w polityce zagranicznej kluczowych państw europejskich, szczególnie Niemiec i Francji, będą absolutnie kluczowe dla oceny dynamiki europejskiej jedności. Ich reakcje, ich inicjatywy i ich postawa mogą przesądzić o dalszym kierunku. Te wszystkie wskaźniki śledzone na bieżąco z uwagą wpłyną na globalną stabilność i na kształt przyszłego porządku międzynarodowego. A to wszystko, drodzy widzowie, bezpośrednio dotyczy waszego codziennego życia, waszego bezpieczeństwa i waszych finansów. Bądźcie czujni, ponieważ informacja jest kluczem do zrozumienia złożonego świata. Nie zapomnijcie o komentarzach pod tym wideo. Podzielcie się swoimi przemyśleniami, swoimi obawami, swoimi pytaniami. Co sądzicie o tych wydarzeniach? Jakie widzicie potencjalne konsekwencje dla Polski i dla Europy? I koniecznie subskrybujcie nasz kanał. To dla nas sygnał, że nasza praca ma sens. Będziemy na bieżąco informować o tym, co dzieje się na świecie, analizując najnowsze doniesienia i wyjaśniając, jak te globalne decyzje i trendy wpływają na każdego z nas, na nasze społeczeństwa i na nasze gospodarki. Do usłyszenia w kolejnej aktualizacji, gdzie zajmiemy się najnowszymi gorącymi doniesieniami z Azji, które również mogą zaskoczyć globalne rynki i politykę międzynarodową, otwierając nowe fronty napięć. Pozostańcie z nami, bądźcie zawsze poinformowani.